Cześć! Niezmiernie mi miło, że zdecydowałeś się obejrzeć mój materiał. Ja jestem Dev, a to jest mój poradnik do Kindred.
Never one.
Without the other.
Pierwszą rzeczą, na jaką pragnę zwrócić uwagę, są oczywiście runy. No bo jak wiadomo, bez run jesteś jak bez majtek. Niby fajnie, ale na dłuższą metę za bardzo obciera. Yy, mamy kolejno. Niebieskie runy to u nas odporność na magię na poziom, żółte to u nas pancerz, czerwone przebicie pancerza i oczywiście te jebitnie wielkie kurwiksy to obrażenia fizyczne. Jeśli chodzi o masterki, to wygląda to tak. osiemnaście punktów w czerwone drzewko, aby dostać się do Fervor of Battle, które wygląda tak. Oczywiście ta środkowa. Po drodze łapiemy Attack Speed, yy, później łapiemy Feast, bo jak wiadomo, ta masterka po lewej dla zasięgowych postaci to porażka. Później mamy Vampirism, yy, dla większego sustainu w dżungli, <laughs> czy tam w lesie, bo już nie mogę się zdecydować w sumie. Yy, ta druga nie, bo przecież nie jesteśmy hybrydą. Yy, teraz mamy moment sporny. Niektórzy wybierają tę masterkę yy, z tego powodu, że macie zawsze yy, bite dwa i pół procent. Ja jednak wolę tę masterkę z prostego powodu. Przecież i tak będziemy polować na czempionów, więc nam się to ładnie zestakuje i bardzo fajnie funkcjonuje to z naszymi stakami. Potem oczywiście penetracja pancerza i wspomniany wcześniej ferwor. Drugie drzewko to już nasza indywidualna preferencja. Ja preferuję dwanaście punktów fioletowe, tak to nazwijmy. Dzięki Savagery szybciej czyścimy obozy. Runic Affinity daje nam przedłużenie naszych buffów. Później mamy Merciless, który pozwala nam na szybsze zabójstwa i zwiększa agresję. No i na końcu mamy Dangerous Game, który nagradza nas za te wszystkie ganki, dzięki którym nasi lanerzy mogą się pochwalić, że wygrali linię samodzielnie. Bo jak wiemy, właśnie tak to działa w kwestii dżunglerów. Yy, no, to by było na tyle. Przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o rozwijanie umiejętności, to wygląda to tak. Kolejna rzecz, czyli proponowany build, czyli jak budować naszą postać. Ja proponuję tak. Zaczynamy z tymi oto itemami. Dlaczego z tymi miksturkami? A z prostego powodu, drogi Wojtku. Nie jesteśmy pizdą i nie potrzebujemy potki, która się sama refiluje.
Yy, po prostu bierzemy największy kaliber, czyli te potki legendarne, kochane, które zawsze kochaliśmy od samego początku i nam wystarczą, Wojtusie, a może nawet ich nie spalimy. Yy, to oczywiście self-explanatory, samowyjaśnialne. <laughs> W każdym razie co dalej? Yy, Smite'a robimy niebieskiego, prawdopodobnie przy pierwszym cofnięciu się, yy, w zależności od sytuacji, ale doświadczenie pokazuje, że praktycznie zawsze jestem w stanie go zrobić po pierwszym cofnięciu się. Później możemy złapać brązowe buty, no bo prędzej czy później brązowe bucisze muszą znaleźć się w naszym asortymencie. Dalej mamy Enchantment Warrior. Dlaczego nie Devourer? No bo kurwa nie. Po prostu Warrior. Nie pytaj się dlaczego. Warrior jest lepszy na Kindred niż Devourer i po prostu no, tak zarządziłem. Ja wiem, że możesz się kłócić i możesz twierdzić, że jest inaczej, ale potrzebujemy tego early damage'a i wszystko się fajnie nam skaluje i my jesteśmy bardzo szczęśliwi, tak? Dalej. Dalej robimy sobie item do movement speeda. Yy, oczywiście Phantom Dancer nie pokazuje nam tutaj movement speeda, ale jego pasywka tego movement speeda nam zwiększa. Yy, teraz mógłbym się tutaj pokusić o huragan zamiast tego Phantoma. Ale przyznam się szczerze, że nie miałem okazji tego sprawdzić, bo zawsze o tym zapominam. Ale mam wrażenie, że huragan może bardzo fajnie działać yy, na naszej Kindred. Cholera, cały czas jeżdżą mi samochody w tle, ale niestety musicie wytrzymać. Yy, dalej oczywiście buty ulepszamy do berserków, bo dają nam attack speed. Chyba że boimy się ich nafidowanego A D i mają sporo A D i ogólnie yy, muszę zaznaczyć, że to są najlepsze buty w grze, więc musiałem je tu umieścić ze względu na to, że to najlepsze buty w grze. Oczywiście tutaj mamy naszego kochanego Lorda Dominika, który pozwala nam na rozpieprzanie grubasów. Tak, no i jeszcze możecie spytać, dlaczego nie ma tutaj Botrka. Botrk tutaj może być, aczkolwiek ostatnio go już nie składam. No ale Botrk wiadomo, zawsze fajnie się skaluje z naszą pasywką. Ewentualnie możemy sobie rzucić, że Botrka nie potrzeba, bo jest pasywka. No, to by było na tyle. Przejdźmy do mapy Summoner's Rift, gdzie pokażę wam pewne duperele. Zapraszam was serdecznie. Na początku zacznijmy od tego, jak powinien wyglądać twój pierwszy clear, czyli twoje pierwsze czyszczenie dżungli. Od którego kampa powinieneś zacząć i jak powinieneś pójść e, dalej. Już podczas ładowania gry możesz przeanalizować pewne aspekty. A mianowicie, czy dżungler przeciwny zacznie od blue? Przykładowo w danej grze gram przeciwko Fiddlesticksowi. To pewne, że zacznie od blue. Prawdopodobnie dlatego, że jest Fiddlesticksem i potrzebuje many, żeby bardzo sprawnie wszystko czyścić.
Jak i również z tego powodu, że po tej stronie dostanie lepszego pulla, ponieważ w danym układzie mapy zaczyna on po czerwonej stronie, co oznacza, że jego dolna linia ma bliżej do blue buffa, czy tam blue buffa. To oznacza oczywiście, że pull z tej strony będzie szybszy, bo aż od dwóch osób. Strzelam, że nasz Fiddle oczywiście wziął te wszystkie aspekty pod uwagę i właśnie tam się teraz wybiera. Zakładając, że tak będzie, postanowiłem zacząć po czerwonej stronie, z tego względu, że moja dolna linia jest bliżej i da mi szybszego pulla. A także zdecydowałem, że zacznę od czerwonego buffa, co pozwoli mi na zinwajdowanie jego niebieskiego buffa, zakładając, że on zaczyna od żaby. Czyli w momencie, kiedy skończę czerwonego buffa, on powinien skończyć żabę i zacząć niebieskiego buffa. W tym momencie ja zamierzam właśnie wejść do jego lasu i spotkać go tam. Oczywiście istnieją sytuacje, w których nie będziesz chciał inwajdować przeciwnego dżunglera i zdecydujesz się na grę pasywną, a raczej początek pasywny. Wtedy zacznij sobie od dwóch golemów, później zrób raptory i przejdź do wilków. Po cofnięciu się powinieneś być w stanie kupić sobie kolejny item do jungli. Ten początek jest jednocześnie świetną odpowiedzią na invade przeciwnika, ponieważ z reguły, kiedy widzisz przeciwnego Lee Sina, to jesteś pewien, że on przyjdzie do ciebie właśnie na reda. Wtedy możesz po prostu postawić tam warda i po golemach zacząć robić raptory. Oczywiście warda stawiasz po zrobieniu golemów. Wtedy widzisz invade Lee Sina i możecie ewentualnie odpowiednio skoordynować się, aby go zabić w waszej dżungli. Inwajdowanie na Kindred jest o tyle atrakcyjne, że po użyciu twojej umiejętności pod W jesteś w stanie skakać przy użyciu Q co dwie sekundy. To sprawia, że możesz ciągle skakać przez ścianę, kajtując swojego przeciwnika i przyprawiając go o zawrót głowy. Na tym krótkim fragmencie możesz zobaczyć, jak to wygląda i między innymi przez które ściany możesz przeskoczyć. Jest ich naprawdę sporo. Myślę, że intuicyjnie będziesz w stanie stwierdzić, które do nich należą. Jest jeszcze jedna rzecz, która może Ci pomóc. Mowa tu oczywiście o orb walking. Polega to na przebindowaniu pewnych klawiszy, tak jak widać teraz. Chodzi tu o klawisz A i komendę ataku. Przebindowanie klawiszy w następujący sposób sprawi, że po wciśnięciu klawisza A, podczas gdy twój kursor znajduje się obok postaci, odda ona atak w najbliższy cel. Jest to bardzo przydatne podczas kitingu, czyli uciekania i atakowania.
No cóż, to byłoby na tyle. Nie chcę cię tu trzymać zbyt długo. Jeśli materiał ci się spodobał, pokaż to, zostawiając kciuk w górę. Jeśli wierzysz w mój kanał i pragniesz pomóc mi go rozwijać, zasubskrybuj. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie sprawi ogromną radość. Jeśli masz jakieś uwagi, nie zapomnij również zostawić komentarza. Do zobaczenia!